Ach, to był bardzo emocjonujący tydzień, który z pewnością zapadnie w pamięci wielu Polakom, bo pierwszy raz w historii zimowych Igrzysk Olimpijskich nasi rodacy zdobyli tyle złotych medali. Dlatego gratulujemy ogromnego sukcesu, ale przecież nie są to wideonewsy sportowe, a dotyczące rynku technologicznego. Choć muszę przyznać, że zmagania o laur najlepszego znacznie lepiej oglądałoby się przykładowo na dużym, zakrzywionym OLEDzie. Aczkolwiek te odstraszają przeciętnego Kowalskiego zaporową ceną. Być może dlatego LG postanowiło poszerzyć nieco rynek odbiorców, gdyż firma ponownie zdecydowała się na znaczną obniżkę ich 55-calowego krzywusa, który na starcie kosztował 15 tysięcy dolarów, ale już we wrześniu cena spadła do 10, a teraz trzeba za niego zapłacić jedynie 7 tysięcy dolarów. Choć i tak nie jest to mała kwota, to jednak przeszło 50% zniżka jest dobrym newsem dla osób, które chciałyby właśnie nabyć taki TV, ale nieco gorsza dla tych, co kupili go niecałe pół roku temu. Dlatego może pomówmy o nieco tańszej opcji. Niedawno mieliście okazję zapoznać się z recenzją bardzo ciekawego i fajnego projektora Philips Picopix 3610, ale jego podstawowym problemem była zbyt mała ilość oferowanych lumenów. Dlatego interesująca może okazać się propozycja NEC, gdyż firma zaprezentowała swój projektor kieszonkowy NP-L102W, który oferuje rozdzielczość 1280 na 800 i dużą jasność na poziomie 1000 lumenów. Niestety, jak na mobilny sprzęt będzie dość ciężki, bo waży prawie 1,5 kg, ale atutem będzie możliwość odtwarzania filmów za pośrednictwem sieci Wi-Fi. Tylko czy z ceną $800 zawojuje on rynek? Przechodzimy do tematyki bliższej komputerom, bo najwyraźniej AMD nie zwalnia tempa i po tym, jak na początku tygodnia wypuściło kartę Radeon R7 250X, doczekaliśmy się premiery Radeona R7 265, czyli mainstreamowej karty graficznej, która wypełnić ma lukę pomiędzy kosztującym $139 Radeonem R7 260X oraz wycenionym na $179 Radeonem R9 270. Najnowszy produkt AMD bazuje na 28-nanometrowym układzie Curacao, a całość mocno przypomina Radeona HD 7850, znanego z poprzedniej generacji. Otrzymujemy więc 1024 procesory strumieniowe, 64 jednostki TMU, 32 ROP oraz 2 GB pamięci GDDR5 obsługiwanej przez 256-bitową magistralę. Nie zabrakło także wsparcia dla technologii takich jak DirectX 11.2, OpenGL 4.3 i oczywiście Mantle. Biorąc pod uwagę, że R7 265 kosztuje niecałe $150, to będzie to doskonały konkurent dla GTX 650 Ti Boost od Nvidia. Ale czy wydajnościowo będzie tak samo? Zobaczymy.
W zeszłym tygodniu ARM zapowiedziało swój najnowszy procesor Cortex A17, który dedykowany jest urządzeniom ze średniej półki. No i długo nie było trzeba czekać na zapowiedź pierwszego układu mobilnego, który z niej skorzysta. A będzie to Mediatek MT6595, składający się z czterech rdzeni A17 o taktowaniu 2,2-2,5 GHz oraz czterech A7 o częstotliwości taktowania 1700 MHz i układu graficznego ROG Power VR Series 6. I jak twierdzi producent, ich procesor powalczy ze Snapdragonem 800 oraz 805. No i pozostaje pytanie, jakie pierwsze mobilne urządzenie napędzi ten układ. Ale chyba za szybko marzyć o tym, aby znalazł on się w średniaku od HTC, którym ma być rzekomo phablet Desire 8, co potwierdzają ostatnie zdjęcia prasowe, jakie przedostały się do sieci i na ich podstawie można łatwo stwierdzić, że design jest mocno zbliżony do flagowca One Max, z tą różnicą, że będzie on plastikowy i posiadać ma 5,5-calowy ekran. Oprócz tego mówi się jeszcze o 13-megapikselowym aparacie czy obsłudze dwóch kart SIM jednocześnie, ale musimy poczekać do 18 marca, kiedy prawdopodobnie dojdzie do oficjalnej zapowiedzi, choć może do takowej dojdzie już na targach w Barcelonie. Bo jak widać, konkurencja szykuje się na nie pełną parą, o czym świadczy choćby doniesienia o średniaku ze stajni Sony, który ma zyskać nazwę Xperia G. I użyte nazewnictwo nie jest tu bez kozery, gdyż ma być to bezpośredni rywal dla Moto G, którego notabene kończymy testować i niebawem zobaczycie jego wideorecenzję. Wróćmy jednak do Xperii G, która ma zostać zaprezentowana na targach w Barcelonie, ale już teraz wiemy, że wizualnie zbliżona będzie do Z1 Compact. Aczkolwiek można spodziewać się ekranu na poziomie 4,8 cala, do tego aparat 8 megapikseli, 1 GB pamięci RAM i 8 na dane oraz co ciekawe obsługę LTE. Jeśli Sony dołoży odpowiedni procesor i baterię, a także zachowa rozsądek przy jego wycenie, to może być to prawdziwy rywal dla Moto G. Swoją ofensywę na targi w Barcelonie szykuje także LG, które zapowiedziało nową serię budżetowych Elek i tak L90 będzie oferować ekran IPS o przekątnej 4,7 cala przy rozdzielczości 960 na 540, czterordzeniowy procesor o taktowaniu 1200 MHz, 1 GB pamięci RAM, 8 GB na dane, 8-megapikselowy aparat tylny wspomagany przez kamerkę przednią oraz baterię o pojemności 2540 mAh. Niższy model L70 otrzyma 4,5-calowy panel IPS z rozdzielczością 800 na 400 pikseli oraz procesor także z zegarem 1200 MHz, ale tylko z dwoma rdzeniami, którego ma wspomóc zaledwie pół gigabajta pamięci RAM, zaś na dane wyłącznie 4 GB.
Podobną specyfikację ma najsłabszy z rodziny, czyli L40, z tą różnicą, że będzie posiadał jedynie 3,5 calowy ekran o rozdzielczości 480 na 320 pikseli, czyli słabiutko, dlatego bardziej frapującym doniesieniem wydaje się zapowiedź ich najnowszego phabletu G Pro 2, który designem bardzo mocno nawiązuje do G2, czyli fizyczne przyciski wylądują z tyłu urządzenia. Z przodu natomiast umieszczono ekran IPS o przekątnej 5,9 cala, oferujący rozdzielczość Full HD. Pod maską zaś kryją się czterordzeniowy układ Snapdragon 800 o taktowaniu 2,26 GHz, 3 GB pamięci RAM, 16 lub 32 GB pamięci wewnętrznej z możliwością rozszerzenia za pomocą karty microSD oraz bateria o pojemności 3200 mAh. Do tego komplet łączności oraz dwie kamery, w tym tylnia z matrycą o rozdzielczości 13 megapikseli, która umożliwi nagrywanie materiału w jakości 4K. Niestety wciąż nie jest znana data wprowadzenia na rynek oraz cena. W grudniu to Microsoft mógł pochwalić się pozycją lidera w next-genowym wyścigu na rynku amerykańskim, jednak sytuacja szybko się odwróciła i według najnowszych danych w styczniu najlepiej sprzedającą się konsolą było PS4. A był to przecież pierwszy nieświąteczny miesiąc zakupowy, w którym zarówno Xbox One, jak i PS4 dostępne były w sprzedaży tyle samo czasu. I najwyraźniej $100 różnicy pomiędzy nimi zaczyna mieć znaczenie, gdyż mówimy tu o blisko dwukrotnie wyższej sprzedaży konsoli Sony aniżeli Microsoftu. No ciekawe, jak sytuacja będzie wyglądać w bieżącym i przyszłym miesiącu. Wszak Japończycy rozpoczynają sprzedaż na swoim rodzimym rynku, zaś Microsoft może pokładać duże nadzieje w grze Titanfall, która zadebiutować ma 11 marca, bo jak pokazują beta testy rozpoczęte w ten weekend, gra ma ogromny potencjał i jeśli jeszcze nie sprawdziliście tego, to teraz macie okazję, bo są one otwarte dla wszystkich, ale tylko do 19 lutego, więc śpieszcie się. A kończymy informacją o kryptowalutach, które ostatnio robią sporą karierę. Ale nie wszyscy jednak zdają sobie w tym szaleństwie sprawę, że rynek ten nadal jest bardzo płytki i bardzo łatwo można nim sterować. Nawet w przypadku Bitcoina, czyli najstarszej kryptowaluty, czego przykładem był ostatni kurs, który w ciągu kilku sekund spadł z nieco ponad $600 na dokładnie $102. A wszystko za sprawą zlecenia sprzedaży 6000 bitcoinów. Niemniej jednak sytuacja szybko wróciła do normy, ale pokazuje to, jak łatwo zasiać panikę na rynku wirtualnej waluty. No i tym ekonomicznym akcentem kończymy nasze wideo newsy, które mam nadzieję trafiły choć po części w wasze gusty. A ja na do widzenia wspomnę tylko, że jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w tym tygodniu wrzucimy kolejną wideorecenzję, tym razem smartfona. Tylko jeszcze nie zdecydowałem którego. No, to do miłego!